Dzień dobry Państwu, jesteśmy na takim fajnym skrzyżowaniu na Pogodnie i z niego pojedziemy sobie ulicą Cieszkowskiego. O, właśnie tutaj, za tym fajnym samochodem. Podobnie jak spora część yy, no, ulic na Pogodnie jest dwustronna, a wąska, nie? No i oczywiście ze słabą nawierzchnią. I oczywiście jedzie się fajnie, bo jest tu ładnie. Także takie są, proszę Państwa, główne cechy tej dzielnicy właściwie. Ulica Cieszkowskiego, właśnie nie jestem pewien, czy ona idzie tam dalej, czy to będzie już inna, ale i tak jedziemy tam dalej. Tu jest bardzo ładnie, proszę Państwa, taki fajny skwer, tylko niestety zajęty przez parking i już nie jest ładny. No ale jedziemy dalej, nie? Ulicą Cieszkowskiego i dojedziemy nią do Traugutta. I tu się ulica Cieszkowskiego kończy, a zaczyna Traugutta, taka bardziej ruchliwa, nie?